Macie od tego momentu 3 godziny. Czas. Start. Nie wszyscy naraz. Nie,
Bo my się drużynami zamieniamy.
Jak wy chcecie posprzątać?
Kamil, to my idziemy razem.
Bardzo mi się podoba ich podejście. Myślę, że sobie poradzą koncertowo. Ciekawa jestem, jakie mają patenty dziewczyny na sprzątanie kuchni, a Tereska na sprzątanie łazienki.
Dobra, to ja cię tu zostawiam, a ja chyba pójdę do łazienki.
Dobrze.
Albo pójdę do drugiego pokoju. Dobrze.
Te okna trzeba będzie umyć.
Okna, podłogi i wiele innych miejsc, dlatego obie ekipy wzięły się ostro do pracy.
Porozglądali się, popatrzyli, ochłonęli. Jak powiedziałam start, to mało się nie pozabijali przy wyjściu ruszyć do swoich zadań. Także myślę, że jedyny problem to znowu będę miała ja. Kogo wybrać?
Dajmy naczynia na stół i ogarnijmy sobie blat, ogarnijmy zlew.
Ja śmieci. Wezmę.
I już widać dwie różne metody. Dziewczyny działają razem, kuchnia jest duża, a Kamil z Teresą podzielili się na pokoje.
Babci się każą tak gimnastykować.
Tereska, ruch to przecież samo zdrowie.
Jak to śmierdzi. <laughs> Jest wszystko. Kurki, jajeczka. Staram się nie poślizgnąć na tej podłodze. Ej, co to jest w ogóle? Worek musimy być. Wszystko jest zaschnięte po prostu w tej kuchni. Musimy zalewać wrzątkiem, żeby to jakoś rozpuścić, bo no, jedno Tak, to jest szorowanie.
To nie jest czyszczenie, to jest szorowanie.
A żeby wygrać, trzeba tu nieźle wymiatać.